Cześć, witam Was w kolejnym filmiku i dzisiaj przychodzę do Was z niekosmetycznymi ulubieńcami maja oraz czerwca. Tych rzeczy, powiem Wam, nie jest jakoś bardzo dużo, chociaż uzbierała się cała strona w kalendarzu. Natomiast pewnie ja się tak rozgadam, że zleci trochę więcej tych minut, dlatego może już przejdźmy do pierwszej kategorii, czyli filmów. I pierwszy z nich, film, który chciałam Wam polecić, jest to Nie opuszczaj mnie, dramat, w którym jedną z głównych ról gra być może Wam znany Andrew Garfield. Jest to film, który opowiada o trójce przyjaciół, którzy jakby urodzili się, zostali wychowani po to, aby w przyszłości oddawać swoje narządy nam, czyli takim prawdziwym ludziom. Oczywiście wplata się wątek miłosny, jakby wszystko tam powiedzmy zaczyna się komplikować, ale nie chcę Wam tu spoilerować, ponieważ film naprawdę warto obejrzenia, jeżeli lubicie jakieś takie romantyczne dramaty, coś w tym stylu. I kolejny film, oczywiście Gwiazd naszych wina. W czerwcu, na początku czerwca byłam na premierze i chociaż film nie urzekł mnie aż tak bardzo, jak myślałam, że mnie oczaruje, natomiast był to bardzo przyjemny film. Myślałam, że będę na nim ryczeć, zobaczyłam się w dwie paczki chusteczek, ale jak się okazało, no jest to film wzruszający. Ja oczy miałam szkliste, ale nie doszło do tego, żebym się popłakała. Natomiast wiem, że większość osób się popłakała na tym filmie, nie chciało wychodzić później z kina, żeby nikt ich nie zobaczył. Natomiast no nie wiem, ja chyba mam za jakieś mocne nerwy, bo jest to naprawdę przepiękny film i nawet chyba wam nie muszę opowiadać, o czym on jest, no bo raczej go kojarzycie. Ale powiem wam, że warto obejrzenia, może nie ma jakiegoś wielkiego szału, ale przyjemnie będzie, jeżeli ten film kiedyś tam zobaczycie. I ostatnia moja propozycja jest to film, który obejrzałam bodajże 3 dni temu? Tak. Efekt Motyla. Jest to taka powieść pewnego chłopaka, znaczy chłopaka, no już nie wiem, ile on tam miał, chyba z 20 lat czy ileś w tym filmie. I on jakby potrafi cofnąć się w przeszłość i film opowiada o tym, jak po prostu te zmiany w przeszłości wpływają na teraźniejszość, ponieważ on się bodajże nazywa Iwan? Nie, Ewan. Ewan. I on dochodzi do bardzo przykrej sytuacji teraz, w obecnej chwili i on cofa się do przeszłości, aby to zmienić. No i zaczynają się te wszystkie sprawy komplikować. Ja bardzo lubię takie filmy właśnie, jeżeli jest wątek przyszłości, przeszłości, że ktoś się cofa, jakieś <laughs> maszyny czasu, coś w tym stylu. Bardzo lubię takie filmy i ten naprawdę trafia do tej takiej top tam, nie wiem, mojej 10, jeżeli chodzi o tą tematykę filmów.
I kolejna kategoria jest to muzyka. W tych dwóch miesiącach dwie piosenki. Pierwsza z nich jest to Michael Jackson i Justin Timberlake, Love Never Felt So Good. Po prostu piosenka, no genialna, ja ją tak bardzo lubię, tak bardzo mi się spodobała. Jest i taka rytmiczna, i taneczna, i gdy tylko sobie ją puszczę, to od razu śpiewam z Justinem Timberlake'iem refren, a nawet nie refren, całą piosenkę. Naprawdę bardzo fajne, jeżeli jeszcze jej nie słyszeliście, to na pewno warto sobie jej posłuchać. I kolejna pewnie już może się domyślacie, czyli Shakira La La La. Ja powiem Wam, że jestem bardzo zaangażowana w mundial akurat nie w tym roku. Powiem Wam, że naprawdę oglądam bardzo dużą część meczy i wczoraj nawet siedziałam bodajże do po 12, jak grali Niemcy z Algerią. Algierią? Czy Algerią? Algierią. Niestety zaczęłam już powoli zasypiać i w połowie tej takiej dodatkowej części tych 30 minut poszłam spać, natomiast staram się na bieżąco mniej więcej większość meczy oglądać. No i tym bardziej ta piosenka Shakiry bardziej mi się podoba niż ta w wykonaniu Pitbulla i Jennifer Lopez. Chociaż tamta też jest fajna, ale ta jakoś bardziej do mnie przemawia. Ja wolę Shakirę, bo ma bardzo moim zdaniem ładny głos, ma przepiękny głos, taki trochę taki jak mają murzynki. Przepraszam, czarnoskóre kobiety, bo nie w ostatnim filmiku, ale w którymś tam filmiku mówiliście mi, że murzyni to jest złe słowo, aczkolwiek mi się wydaje, że to jest dosyć neutralne pojęcie, ale niech będą czarnoskóre kobiety typu, nie wiem, Whitney Houston czy kogokolwiek tam znacie. Właśnie to jest taki głęboki, głęboki, ciepły głos. Bardzo, bardzo lubię głos Shakiry. I przechodzimy do kolejnej kategorii, czyli YouTube, czyli nowe kanały, które bardzo mi się spodobały. Pierwszy z nich to Martin Stankiewicz. To jest jeden chyba z najpopularniejszych kanałów na YouTubie, tak wam powiem, ale szczerze powiedziawszy, ja dopiero ostatnio go odkryłam. Ma bardzo, bardzo takie fajne życiowe filmiki, może by tak powiedzieć, które w bardzo komediowy sposób po prostu przedstawiają jakieś tam codzienne sytuacje. I kolejny kanał, który bardziej jakby jest mi bliski, jest to Sylwia z The Random Chit Chatter. I to jest dziewczyna, wydaje mi się, że to jest moja rówieśniczka, której mega zazdroszczę, bo jest aktualnie w Nowym Jorku. I ona nagrywa matematykę kanału bardzo podobną do mojej, czyli wiecie, jakieś tam kosmetyki, moda, pielęgnacja, jakieś tam vlogi, bardzo coś zbliżone do mojego kanału i naprawdę widać, że dziewczyna jest taka bardzo jakby zaangażowana w to, uśmiechnięta, energiczna. Naprawdę warto zajrzeć na jej kanał, wszystkie linki będą w opisie.
I kolejna kategoria, chyba jeszcze u mnie takiej kategorii nie było, to odkrycie miesiąca. Ostatnio chyba nagrywała coś podobnego Cause I Love You, ale to nie o to u mnie chodzi, ponieważ u mnie odkryciem tego miesiąca jest drogeria Jaśmin. Ja wiedziałam, że tą drogerię mam u siebie w miejscowości, natomiast do niej nie chodziłam, ponieważ wydawała mi się ona jakaś taka, nie wiem, niszowa, że to jest taka dolna półka, to nie jest Natura czy Rossmann, ale ostatnio tam poszłam, ponieważ chciałam sobie kupić gumki Invisibobble i jak się okazało, ta drogeria ma bardzo dobrą ofertę. W dodatku jest tam o wiele taniej niż w Naturze czy Rossmannie. Powiem Wam, że Rossmann wydawał mi się tanią drogerią, ale biorąc pod uwagę to, że w Rossmannie na przykład tusze z Maybelline są po 30 zł, a tam są po 25, to jednak jest różnica i naprawdę większość rzeczy jest tam tania. Co prawda nie mają tam takich promocji jak w Naturze czy Rossmannie, ale większość asortymentu jest naprawdę troszkę, troszkę tańsza, więc będę tam na pewno częściej zaglądać. I dalej lecimy z książkami. Przeczytałam w maju i chyba skończyłam w maju albo na początku czerwca W pierścieniu ognia i Kosogłosa. Po prostu zakochałam się w Kosogłosie, najlepsza część ever. Wiem, że większość z Was uważa, że to jest najgorsza część, najnudniejsza. Nie wiem, że tam zryła Wam psychikę. Aczkolwiek mi się Kosogłos podobał najbardziej. Wydaje mi się, że to ze względu na to, że tam jest więcej takich psychologiczno-moralnych wydarzeń i tych wszystkich przemyśleń Katniss. Naprawdę Kosogłos jest dla mnie najlepszy, najlepszy. Kocham. I po prostu ja nie wiem, jak ja dotrzymam do premiery. Dobra, ta jeszcze w listopadzie ta pierwsza część to jeszcze dam radę, ale ta, co ma być dopiero za półtora roku, naprawdę nie wiem. Tak mi się strasznie spodobał ten Kosogłos, ja czekam wytrwale na premierę, na pewno pojadę, ponieważ no zakochałam się. <laughs> Jeszcze nic Wam w tym filmiku nie pokazywałam, zostawiłam taką wisienkę na torcie na koniec. Chciałabym Wam tutaj powiedzieć o kursie audio języka angielskiego. Jest to angielski konwersacje z wydawnictwa Edgard, tak sądzę, że to jest wydawnictwo Edgard. To jest dla początkujących i średnio zaawansowanych, tutaj poziom A1 do B1. Jest to 17 lekcji, które pokazują takie codzienne sytuacje, wiecie, komunikacja, jakieś tam hotel, meldowanie się, szkoła, opisywanie innych, narzekanie, zakazy, nakazy i takie tam bzdety. <laughs> Tak. To jest 4 godziny nagrań, lektorów, oczywiście native speakerów, czy tam native speakerów, jakkolwiek się to czyta, którzy po prostu tam w Wielkiej Brytanii mieszkają. Naprawdę bardzo fajny kurs, powiem Wam, że wiele przydatnych zwrotów dowiedziałam się, nowych słówek, właśnie jakichś zwrotów, czasem nowych zdań, zapisywałam to sobie wszystko w notesie i na pewno będę do tego wracać, aczkolwiek no tutaj raczej już do tego nie wrócę, no bo to już przerobiłam, mam plan to sprzedać.
Ale naprawdę fajny kurs, ponieważ na koniec każdej lekcji są po dwa ćwiczenia, które wymagają od nas jakby wysłowienia się, że tak ujmę, bo inaczej zbytnio się ich nie da zrobić, no chyba że będziemy sobie w myślach to mówić, no ale lepiej raczej mówić na głos. I to jest kurs, który możecie kupić oprócz tego, że tam na ich stronie internetowej, to raczej będzie Wam bliżej do Empika i on kosztuje 30 zł. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że ci niekosmetyczni ulubieńcy się Wam spodobali. Napiszcie mi w komentarzach, czy wolicie ulubieńców kosmetycznych osobno, kosmetycznych i niekosmetycznych osobno, czy wolicie ich razem. To ja się zastanowię, jak w kolejnych miesiącach te filmiki jakoś nagrywać, organizować i takie tam. No. <laughs> I ja się z Wami żegnam. Do następnego filmiku i pa pa.